Z cieczy, która ma za nic czas i deszczu tempo. Szeroko zamknę oczy nam, na to, że skóra pęka w szwach. Historię z dziadów wołbusła, zatęsknisz za mną pewnego. Szeroko zamknę oczy nam, na to, że skóra pęka w szwach. Historię z dziadów wołbusła, zatęsknisz za mną pewnego dnia.
Trzebiatowski Ośrodek Kultury. Dziękujemy.